Zajmijmy się teraz dwoma pojęciami, czyli czym jest trading i czym są inwestycje, bo prawdopodobnie spotkałeś się już z dwoma określeniami, czyli prawdopodobnie już słyszałeś coś na temat inwestycji, prawdopodobnie coś słyszałeś na temat tradingu, aczkolwiek bardzo bym proponował na samym początku skupić się na tym, co jest tak właściwie co i dla kogo, więc zapraszam do lekcji trading versus inwestycje, dla kogo i czym się kierować. Przede wszystkim trading. Jest to day trading, scalping, intraday trading, swing trading, bardzo dużo określeń. Chodzi o przedziały czasowe, czyli w tradingu bazujemy na dużo krótszych przedziałach czasowych, aniżeli w inwestycjach. Czyli trading skupia się na jednominutówkach, 3-minutówkach, 5-minutówkach, 15-minutówkach. W ekstremalnych warunkach dochodzimy do 1- i 4-godzinowych wykresów, więc raczej tutaj się skupiamy na czymś, co jest w krótkiej perspektywie czasowej. Raczej nie bazujemy na tym, co będzie za tydzień, za miesiąc, za rok, za 2 lata. Raczej właśnie za tydzień, za miesiąc, za rok, za 2 lata to są inwestycje. W tradingu my głównie jako ekipa Take Profit Crew zachęcamy do tego, żeby stosować trading jako intraday trading albo swing trading, czyli bazujemy na jednym dniu lub paru dniach, czyli otwierając pozycję, na przykład bazując na moim przykładzie, ja otwierając pozycję rano w poniedziałek chcę ją zamknąć wieczorem też w poniedziałek, więc ja jestem intraday traderem, skupiam się na jednym dniu i w granicach jednego dnia chcę otworzyć oraz zamknąć moje pozycje. Nie chcę je zostawiać na noc. Oczywiście jest bardzo dużo rodzajów tradingu i niektóre osoby zostawiają takie trady na 2, 3, 4, a nawet 5 dni, nawet ponad tydzień, aczkolwiek to nie jest coś, czego my uczymy. My tutaj raczej uczymy intraday tradingu, czyli otwierania oraz zamykania pozycji w obrębie jednego dnia. Więc trading coś na krótszych interwałach czasowych. Inwestycje jest to dłuższa perspektywa, czyli fizycznie kupujemy dane dobro, czy to są kryptowaluty, czy to na przykład kupujemy jakieś akcje, obligacje, spółki, cokolwiek, tak? Możemy kupować kruszce, bardzo dużo tego jest. Możemy kupić naszego bardzo popularnego bitcoina i po prostu go trzymać tygodnie, a czasem nawet miesiące, a czasem nawet kilka lat. Więc to są inwestycje w porównaniu do tradingu, czyli różnią się przede wszystkim naszym przedziałem czasowym, czyli wykorzystujemy w tradingu niższy przedział czasowy, w inwestycjach większy przedział czasowy. W tradingu trading jest związany z większym stresem i z ryzykiem tak zwanej likwidacji, czyli możemy utracić nasze pieniądze, czyli tradując, dajmy na to, i przeznaczając na dany trade 100 dolarów, my możemy te 100 dolarów stracić. Oczywiście uczymy tego, jak tego nie zrobić i jakie są metody właśnie zabezpieczenia swoich pozycji, więc w pierwszym etapie nauki uczymy tego, jak nie tracić pieniędzy, dopiero później jak wychodzić na zero, a następnym krokiem jak zarabiać pieniądze, aczkolwiek w tradingu istnieje ryzyko likwidacji, istnieje ryzyko tego, że możemy stracić pieniądze. Jeżeli chodzi o inwestycje, to my nabywamy dane aktywo, nabywamy, dajmy na to, uczepiłem się i będę się tutaj czepiać, dajmy na to, nabywamy tego bitcoina. I dopóki my tego bitcoina nie sprzedamy, albo po wyższej cenie, albo po niższej cenie niż nabywaliśmy, to my tak naprawdę ani nie jesteśmy na plusie, ani nie jesteśmy na minusie. Czyli kupując jednego bitcoina dzisiaj, za miesiąc, za 2 miesiące, za 3 miesiące, dalej mamy jednego bitcoina. Dopóki nie zrealizujemy albo zysków, albo strat, my nie jesteśmy ani do przodu, ani do tyłu. My dalej mamy jednego bitcoina. Mogę tutaj Tobie to porównać do kupna na przykład mieszkania. Kupujesz mieszkanie dzisiaj i za 2 lata, 5 lat dalej masz mieszkanie. Jeżeli nie sprzedasz, nie zrobisz flipa na przykład i nie zarobisz na tym mieszkaniu, to dalej po prostu masz mieszkanie. Kupując auto, dalej masz auto. Kupując zegarek, dalej masz zegarek. To, że wartość rynkowa może się różnić od wartości w czasie, w którym ty nabywałeś dany przedmiot, czyli na przykład zegarek, to jest druga sprawa, ale dopóki ty nie sprzedasz realnie drugiej osobie tego zegarka i nie dostaniesz za to dolarów, złotówek, franków czy zupełnie innej waluty fiducjarnej, to dalej masz zegarek. Więc tak jest z inwestycjami. Kupując coś, ty masz coś, co kupiłeś i dopóki nie zrealizujesz zysków bądź strat, dalej po prostu posiadasz to aktywo. Więc jest z tym związany mniejszy stres, no bo nie oszukujmy się, nie gramy tutaj na dźwigni i nie gramy tutaj na przedziale jednego dnia na małych ruchach, tylko raczej patrzymy na perspektywę długoterminową, więc kupując coś dzisiaj, no raczej jest małe prawdopodobieństwo, że to dane aktywo pójdzie 10% do góry bądź 10% w dół. Oczywiście na kryptowalutach występują takie ruchy, aczkolwiek o tym będziemy rozmawiać przy kursie, przy module związanym z inwestycjami. Następnie, jeżeli chodzi o trading, potrzeba mniej pieniędzy, bo wykorzystujemy tutaj dźwignię tak zwanego brokera, wykorzystujemy tutaj dźwignię giełdy, wykorzystujemy tutaj po części nie swoje pieniądze do tego, żeby obracać większym kapitałem, więc z mniejszej sumy posiadamy większą sumę i adekwatnie do tego nasze zyski bądź też straty są również większe. Więc jeżeli prognozujemy dany trade, oparliśmy się o jakąś analizę fundamentalną czy analizę techniczną i prognozujemy, że wraz właśnie z tą naszą analizą dane aktywo, dane cokolwiek tradujemy, pójdzie do góry bądź pójdzie w dół, mając więcej pieniędzy niż realnie my posiadamy, czyli wykorzystując dźwignię, jesteśmy w stanie zarobić więcej, ale również jesteśmy w stanie stracić więcej, bo ta kwota, którą zarabiamy bądź tracimy, jest to kwota już od naszej dźwigni, czyli podniesiona kwota, nie jest to w 100% jakby nasza kwota. Mam nadzieję, że to rozumiecie, ale tutaj jeszcze przytoczę jakieś cyferki. Więc dajmy na to, mając 100 dolarów, grając na dźwigni razy 10, my tak naprawdę obracamy kapitałem 1000 dolarów. No i teraz, jeżeli coś pójdzie 1% do góry, no to z 1000 dolarów 1% to 100 dolarów. Jeżeli coś pójdzie 1% w dół, czyli 100 dolarów w dół, to my albo zarabiamy te 100 dolarów do góry, albo tracimy 100 dolarów na dół. Więc posiadając 100 dolarów na samym początku, grając dźwignią razy 10, jeżeli coś będzie miało ruch 1%, to albo zarobimy 100 dolarów, albo stracimy wszystko, bo również jesteśmy na minusie 100 dolarów. Więc tutaj na początku trzeba się właśnie nauczyć, jak nie tracić pieniędzy, dlatego trading jest trudniejszy niż inwestycje. No i